Rynek jest, jeśli mówimy o e-commerce w całości, jest w takim momencie, w którym tak naprawdę wszystko się może jeszcze wydarzyć. I bardzo duże zmiany po stronie technologii powodują, że jeszcze dziś, dzisiaj no, trudno jest bardzo coś przewidzieć. Bo, bo na przykład wystarczy popatrzeć na to, co robi najwięksi gracze, to jest jak Amazon, którzy wdrażają słynne, o których było głośno w mediach, drony dowożące towar, tak? Możemy sobie wyobrazić, że takie drony będą zaraz wkrótce latały nad wszystkimi metropoliami i dowoziły nam towar, co będzie już samo w sobie wielkim przełomem. Myślę, że dużym, dużą rzeczą, która szykuje się w branży e-commerce, która powinna zrewolucjonizować handel, jest big data, przetwarzanie w chmurze i w ogóle zastosowanie algorytmów sztucznej inteligencji do wspomagania decyzji zakupowych. Tu też Amazon swojego czasu pokazał bardzo fajny, fajny proces, mianowicie wyprzedzał chęć zakupu przez klienta, czyli zanim zdecydowałem się na zakup, to Amazon wysyłał mi już to, co chciałem. A oczywiście to jest ideał praktycznie, czyli możliwość czytania w myślach konsumenta i dostarczania mu towaru. Także tak naprawdę no, możemy sobie wyobrazić praktycznie, że się wszystko wydarzy. Jeśli chodzi o polski rynek, to on będzie po prostu rósł, dlatego że ma bardzo dużą jeszcze przestrzeń. Jesteśmy stosunkowo dobrze zinternetyzowanym krajem, infrastruktura jest nowa, więc dostęp do niej ma coraz więcej obywateli. Ten dostęp jest szybki. Mamy też bardzo dobry dostęp do internetu mobilowego, czyli poprzez urządzenia takie jak telefon, smartfon czy, czy tablet, więc też w ten kierunek będzie się bardzo szybko, myślę, rozwijał.